Hej, cześć, z tej strony PleVan. Na początku powiem wam, że to nie jest clickbait i powiem wam też, dlaczego zrobiłem ten film, bo nigdy nie spodziewałem się, że ja będę jakimś obrońcą CDP-u, szczególnie po tej całej akcji. I oczywiście dalej podtrzymuję to, co mówiłem w poprzednich filmach, czyli że to, co zrobił CDP, w zasadzie człowiek jakiś tam w tej firmie, który odpowiadał za te premiery, to było mega słabe i że tym ludziom, którzy kupili wersję na PlayStation 4 i Xbox One, należą się pieniądze, należą się zwroty, tak jak to CDP zapowiedział w tym liście i chwała im za to, jeżeli faktycznie zamierzają się za to zabrać na poważnie. Ale ja w tym filmie bardziej chciałbym się zająć środowiskiem growym i tym, co od dawna mi w tym środowisku przeszkadza, bo to w przypadku Cyberpunka jest chyba najbardziej widoczne. Nigdy, nigdy jeszcze nie widziałem aż takiego linczu na żadnej tak naprawdę firmie game devowej. A wydaje mi się, że ten lincz jest tak wielki, ponieważ CDP miał u graczy jakiś taki wielki kredyt zaufania i sami gracze namaścili go jako takiego mesjasza w zepsutym świecie korporacyjnym game devu. A musicie też zrozumieć, że CDP nigdy nie aspirował do miana bycia mesjaszem, oni po prostu mieli dobry marketing i dobry PR. I to było tak naprawdę wszystko. A to, że przy okazji ten dobry marketing sprawiał, że musieliśmy na przykład mniej płacić za gry albo dostawaliśmy dobre dodatki do Wiedźmina 3 w rozsądnej cenie, to tylko lepiej dla nich, prawda? I musicie zrozumieć, że ja tutaj zupełnie nie mam nic do ludzi, którzy piszą komentarze, bo są źli po prostu na to, że wydali 280 zł na grę, która im nie działa. To jest oczywiście zrozumiałe, albo działa im po prostu słabo, a liczyli na coś lepszego. No bo tak jak mówiłem, należą im się tutaj pełne zwroty i nie ma tutaj w ogóle o czym gadać. Ale mam też wrażenie, że przy okazji CDP-u z cienia przy tej wpadce niewątpliwej wyszło bardzo wiele osób, które po prostu źle temu CDP-owi życzyło i było zirytowanych całym tym hypem. Dlatego ich porażka i ich potknięcie jest tutaj wytykane trochę dwa razy mocniej, bo mam wrażenie, że gdyby to Bethesda wypuściła teraz taką słabą premierę, to ludzie by machnęli ręką i powiedzieli, to Bethesda przecież. Oni wypuścili Fallouta 76. I ludzie tego biednego Cyberpunka do tego Fallouta 76 porównują, co jest dla mnie to jest w ogóle jakieś kuriozum, bo ja rozumiem, że ta gra chodzi beznadziejnie na starych konsolach, ale ona ma też wersję PC-ową i ma też wersję na nowych konsolach, która wygląda bardzo dobrze, wbrew temu, co ludzie tutaj mówią. A wczoraj się spotkałem z komentarzem, że na Xboxie Series X ta gra wygląda jak na... że to jest bardzo mocna wersja low, okrojona w zasadzie do zera z peceta.
I uwierzcie mi, że ja grałem w tą grę na PC-cie, na ustawieniach średnich i ta gra nie wyglądała nawet w połowie tak dobrze, jak wygląda na Series Xie, więc jakby mam też właśnie takie wrażenie, że Cyberpunkowi ogólnie jako grze obrywa się teraz na każdym froncie i nawet na tych frontach, których teoretycznie jest bardzo dobry, a nawet bym powiedział, że jest genialny, bo jeśli chodzi o fabułę, jeśli chodzi o postacie, to ja nie pamiętam ostatnio, żeby jakaś gra, która zbliżała się chociaż do tego poziomu, wyszła. To samo jeśli chodzi o bugi, bo już umówiliśmy się, że po prostu nie polecamy tej gry znajomym na stare konsole, że przestrzegamy przed tym, żeby tą grę kupowali na PS4 i na Xbox One, ale na litość boską bądźmy już szczerzy i powiedzmy, że ta gra na PC-cie czy na nowej generacji, no nie różni się jakoś specjalnie, chociażby, nie wiem, od Asasyna Valhalla, jeśli chodzi o ilość błędów. No nie wiem, czy to ja po prostu jestem super szczęściarzem i gram na jakiejś najlepszej wersji gry, ale no tych błędów jest tak po prostu no, normalna ilość, jak to jest na premierę przy dużej grze, no nic specjalnego, tak? A już widziałem memy, że po prostu o, Cyberpunk na PC-cie, na Xboxie, na PlayStation, najgorsza gra, nigdy tyle bugów nie widziałem na premierę. Naprawdę, no ludzie, to jest po prostu nieprawda, no. I paradoksalnie takie komentarze, które właśnie tą grę uśredniają na wszystkie platformy i mówią, że ona jest beznadziejna, nieważne gdzie na niej grasz, znaczy na czym w nią grasz, szkodzą najbardziej tym osobom, które mają te stare konsole i które są niedoinformowane, no bo jeżeli powiedzmy twój kolega kupi sobie Cybera na PC-cie, a ma dobry komputer i no gra mu się bardzo dobrze, no bo nie ma jakichś większych problemów, gra mu się nie zacina, jakieś tam ma pojedyncze bugi, no to wtedy ta osoba z PS-a sobie pomyśli, kurde, jak mój kumpel mówi, że spoko, tutaj czytam, że beznadzieja, no to ja sobie kupię, bo jednak wierzę koledze, tak? No bo jakby bardziej wierzę jemu niż jakiemuś randomixowi z Facebooka. A widzę, że bardzo dużo środowisk growych takich większych zaczyna to powielać i zaczyna gadać te bzdury o tym, że ta gra po prostu jest dnem od samego początku do końca i wszystkie te recenzje na nowe konsole i na PC-cie w ogóle to są kupione na pewno. Tutaj teraz, jakkolwiek to śmiesznie nie zabrzmi, to mam też wrażenie, że CDP trochę wybrał sobie najlepszy moment na taką akcję, na zrobienie czegoś takiego, no bo w najgorszym razie, jeżeli nie uda wam się na przykład dostać refundu, albo jeżeli nie będziecie chcieli refundu, a nie spodoba wam się granie po łatkach, na przykład Redzi tego nie spatchuje odpowiednio, to jeżeli planujecie na przykład zakup nowej konsoli, to możecie sobie zostawić kopię gry na starą i grać sobie dalej na nowej, to nie ma z tym żadnego problemu. A te wersje, tak jak już mówiłem, na nowych konsolach wyglądają i chodzą znakomicie i jakby będziecie mieć świetną grę.
Więc to ich trochę ratuje, szczerze mówiąc. Nie powinno tak być, że na czymś takim opiera się sprzedaż gry, że ktoś ci mówi, stary, musisz sobie dokupić konsolę do gry, bo kłamaliśmy w reklamach i źle to wszystko rozegraliśmy, no ale no tak jest po prostu, tak? W sensie jest taka możliwość, da się to jakoś uratować. W sensie to jest na szczęście dla tych ludzi, którzy i tak chcieli sobie nową konsolę kupić. A dla tych, którzy nie planowali tego i gra im się nie podoba, no to jest ten zwrot, tak? Z tym, że nie wiem, jak to będzie działać, więc na razie z tym się wstrzymam. Wiem, że są tam jakieś problemy z Microsoftem i z Sony, bo oni nie chcą się do końca zgodzić na te zwroty, aczkolwiek są normalne zasady zwracania gier i tutaj Cyberpunk nie powinien być jakimś specjalnym wyjątkiem, więc jeżeli... W ogóle piszcie mi w komentarzach, jeżeli ktoś z was próbował, bo ja zupełnie nie wiem, jak to z tymi zwrotami teraz wygląda. Jeszcze jest ostatnia taka sprawa, która chyba najbardziej mnie irytuje, jak widzę takie komentarze, to jest to, że ludzie piszą jasne, chciałbym sobie upgrade'ować konsolę, ale nie mogę, bo nie ma jej fizycznie w sklepie. Tutaj głównie ludzie mówią o PS5. Słuchajcie, to, że Sony zwaliło sprawę i po prostu wyprzedało swoje konsole jakimś Januszom biznesu, którzy kupili połowę nakładu i później chcieli to sprzedawać za 8000 złotych, to jakby nie jest wina CDP-u też, tak? Te konsole się pojawią po świętach, najprawdopodobniej pojawią się na wiosnę. Ja z kupnem swojego Xboxa nie miałem problemu, wiem, że jakieś tam na początku miesiąca były, ale co jakiś czas też zaglądam na sklep, patrzę, że one są. Wiem, że z Sony jest gorzej, no ale to tak jak już mówiłem, trochę tam chyba się nie spodziewali, że taki pozytywny odbiór tej konsoli będzie. I wydaje mi się, że część właśnie z tych osób, które komentują, trochę też tego swojego gniewu na Cyberpunka wylewa właśnie, gdy powiąże sobie to z tym, że nie może kupić sobie upragnionego PS5, na które sobie zbierało powiedzmy przez cały rok. I tak już podsumowując zupełnie, powiem to ostatni raz, uważam, że to, co zrobił CD, było bardzo słabe i że teraz bardzo im się za to oberwie i oberwie im się zasłużenie, ale że sam Cyberpunk jest grą, która po prostu się sama broni pod wieloma względami i trzeba troszeczkę rozgraniczyć to, że ta gra jest dostępna na inne platformy, na których mogę ją zdecydowanie polecić, a po prostu ludziom, którzy chcą w nią zagrać na Xboxie One i PlayStation 4, pokazywać tą wersję, czyli robić dokładnie to, czego nie zrobił CDP przed premierą swojej gry. Ja tak obserwując tą całą dramę, mam wrażenie, że oni to doprowadzą do 30 klatek na sekundę i że to będzie chodzić jako tako. Nie będzie to oczywiście to, co obiecali, nie będzie to ukoronowanie generacji, ale Mam nadzieję, że za kilka lat po prostu ludzie przesiądą się na nowszy sprzęt i zapomną o tej wtopie, bo po prostu szkoda by było, żeby na przykład przez tę całą gównoburzę teraz nie pojawiły się dodatki do tej gry, która jest po prostu genialna i jeżeli pomimo tego Cyberpunk nie zostanie grą roku, no to będzie to naprawdę bardzo słabe, bo problemy wydawnicze problemami wydawniczymi, ale no trzeba docenić coś, co zostało naprawdę dobrze zrobione i bije wszystko, co wyszło w tym roku. No przepraszam, ale nie było w tym roku tytułu, który by się chociażby zbliżył jakościowo do tej gry, gdy jest w wysokiej formie, tak? Dzięki za oglądanie tego materiału. Już chyba więcej o tym temacie nie będę się wypowiadał, chyba że stanie się coś przełomowego, ale po prostu podejdźcie do tego na spokojnie. Jeżeli macie na czym grać, to ja bardzo polecam, zagrajcie, a jeżeli chcecie poczekać na przykład z kupnem na stare konsole, jeżeli mimo wszystko jesteście zainteresowani tą grą na starych konsolach, to po prostu poczekajcie na performance na YouTubie z nowych patchy, które gdzieś tam teraz się pojawią i zobaczcie, ocencie sami. Ja już nie będę nic mówił. Dzięki za oglądanie tego materiału, no i na razie.